Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich kibiców i zapraszam na już ostatni raport z budowy stadionu ŁKS. Na ostatnim etapie realizowaliśmy prace związane z wygrodzeniami oraz montażem barierek na stadionie. Zamontowaliśmy również telebimy oraz zegar z tablicą wyników. Kiedy stoimy w tym miejscu, przypominam sobie, jak pierwszy raz przyjechałem na stadion, gdzie była tylko jedna trybuna i dookoła tutaj był tylko taki wał usypany z ziemi. A w tej chwili widzimy piękny stadion. Na jednym z forów w internecie przeczytaliśmy, że malarza już mają, także szybko pójdzie i szybko poszło. Dla nas najtrudniejsze było to, że musieliśmy zapewnić funkcjonowanie tutaj istniejącej trybuny i możliwość rozgrywania meczów piłkarskich i tutaj innych spotkań. Utrudnieniem było dla nas to, że cała logistyka związana z budową odbywała się od zewnętrznej strony stadionu. Nie mogliśmy wjechać na murawę i nigdy praktycznie nie był przełożony mecz ze względu na trudności wynikające tutaj z organizacji związanej z budową. W tej chwili budujemy już dwa inne obiekty sportowe. To jest stadion Wisły Płock, który jest również już dosyć bardzo zaawansowany. I rozpoczynamy również prace związane z budową stadionu w Opolu. Mieliśmy problem tutaj z połączeniem, z wykonaniem belki grzebieniowej prefabrykowanej. Dwa elementy tutaj właśnie na połączeniu trybuny północnej i południowej musiały być wykonywane tutaj na miejscu, ze względu na to, iż była już zamontowana konstrukcja dachu i nie mieliśmy możliwości zastosowania dźwigu. Na budowie pracowało najwięcej około 400 osób, tutaj fizycznie, ale cały czas, tak jak wcześniej mówiłem, dużo rzeczy prefabrykowaliśmy w zakładach zewnętrznych. Tutaj przyjeżdżały gotowe elementy, które tylko składaliśmy. Tutaj na budowie pracowało około 80 firm podwykonawczych. Na początku pandemii nikt do końca nie wiedział, jak to będzie wszystko wyglądało. Część pracowników nie przychodziła do pracy, były obostrzenia. No ale po jakimś czasie się to wszystko unormowało i nie wpływało to znacząco na termin.
Dla mnie jest to jak do tej pory największe wyzwanie w mojej karierze, no, ponieważ tutaj stadionów nie buduje się tak dużo, chociaż w Polsce w tej chwili jest już kilka tych stadionów, jest jeszcze kilka do wybudowania, ale tak jak mówiłem, było to wyzwanie. Była to też specyficzna budowa ze względu na to, że dużo osób właśnie śledziło tą budowę na bieżąco w internecie, w mediach i na bieżąco był komentowany postęp z prac. W trybunie północnej mamy tutaj wkomponowany biurowiec trzykondygnacyjny. Jest to przestrzeń przeznaczona pod komercję. Biurowiec może funkcjonować niezależnie od stadionu i stadion również niezależnie od biurowca. Tutaj jest to specyficzne miejsce. Na pewno tutaj widok z tych poszczególnych pięter na park latem będzie sprawiał przyjemność. Rozbudowaliśmy system podgrzewania murawy o miejsca rozgrzewki dla zawodników. Na trybunie zachodniej zamontowaliśmy nowe pomieszczenia komentatorskie, pomieszczenia trackingu, analityków oraz pomieszczenia VAR. Na trybunie południowej przy galerze zamontowaliśmy miejsce dla osoby, która będzie prowadziła doping. Tutaj nasz projektant nazwał to gniazdo napowietrznych bębniarzy. Chciałbym podziękować za dzisiejszy raport oraz za wszystkie dotychczasowe raporty. Mam nadzieję, że obiekt się podoba i będzie spełniał swoją funkcję. Chciałbym zaprosić wszystkich kibiców na mecz otwarcia, który odbędzie się 22 kwietnia.